Czy zdarzyło Wam się przebierać na zimnej podłodze w publicznej toalecie? Myślę, że nie. A wyobraźcie sobie, że codziennie około stu pięćdziesięciu tysięcy dorosłych osób, które potrzebują na co dzień asystenta, wsparcia rodzica, opiekuna, może dokonywać czynności higienicznych, na przykład w zmianie pieluchom majtek, na zimnej toalecie, na zimnej posadzce w publicznej toalecie. A przecież każdemu należy się niezależne życie i komfortowe warunki. Dlatego powstała komfortka. Co to takiego? Skąd po-, taka nazwa? I w jakich miejscach powinna znaleźć się komfortka? Dowiecie się o tym, oglądając ten odcinek. Komfortka to pomieszczenie, w którym znajduje się leżak, przewijak, na którym dorosła osoba niesamodzielna może dokonać czynności higienicznych, na przykład zmienić pieluchom majtki. Komfortką może być nazwany też sam leżak albo ten przewijak. Co ciekawe, kiedy przygotowywałam materiał do tego odcinka, zapytałam czata G P T, czym jest komfortka. Czy wiecie, co odpowiedział mi czat? Że komfortką nazywamy miejsce, przestrzeń albo przedmiot, dzięki któremu czujemy się bezpiecznie i komfortowo. Na przykład może być to ławka z oparciem w parku, czy miejsce do karmienia dziecka. No nie o taką komfortkę mi chodziło. Jeszcze czat G P T musi się wiele nauczyć. Skąd wzięła się nazwa komfortka? To odpowiednik do angielskiego sformułowania changing place. Wyobraźcie sobie, że w Polsce jest koalicja pięciu organizacji pozarządowych, która wzięła sobie za cel to, aby w przestrzeniach publicznych powstawały takie komfortki, aby osoby dorosłe mogły w higienicznych, komfortowych warunkach przebrać się, skorzystać z czynności higienicznych. I ta koalicja wpadła na pomysł, aby ogłosić konkurs na nazwę takiego pomieszczenia bądź sprzętu. I wśród tysiąca pięciuset jeden zgłoszeń, które spłynęły, wybrano właśnie tą jedną nazwę – komfortkę. Autorem tego, tej nazwy jest przedstawiciel handlowy z Poznania, pan Michał Gawłowski. W jakich miejscach powinna znaleźć się komfortka i czy są one obowiązkowe?
Odpowiadając na to drugie pytanie, chciałabym Wam powiedzieć, że życzyłabym sobie, aby we wszystkich miejscach publicznych, w toaletach albo w miejscach obok toalet znajdowały się właśnie komfortki. Ale nie jest to jeszcze możliwe. Może w przyszłości. Komfortka obowiązkowo powinna znaleźć się w budynkach administracji publicznej, których powierzchnia wynosi ponad dwa tysiące metrów kwadratowych, w budynkach, w których służą do tego, aby rozwijać sport, kulturę, centra e, usług, jak na przykład właśnie centra handlowe, które, które mają powyżej dziesięciu tysięcy metrów kwadratowych. Komfortki powinny się również znaleźć w budynkach opieki zdrowotnej, niezależnie od jej powierzchni, czyli w poradniach, przychodniach czy też w szpitalach. A te przepisy obowiązują od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i nie jest to prima aprilis. Gorąco Was zachęcam do dołączenia do akcji Przewijamy Polskę. Jeżeli znacie miejsca, w których powstały są komfortki, to możecie je zgłosić poprzez specjalny formularz. Zostawiłam link do niego w opisie do tego odcinka. Koalicja pięciu organizacji pozarządowych, która wymyśliła akcję Przewijamy Polskę, chce, aby na mapie Polski pojawiało się coraz więcej miejsc, w których są te komfortki i z których można skorzystać. Bo pewnie, jak się domyślacie, każdy chce dokonać czynności higienicznych w bezpiecznych, czystych i komfortowych warunkach. I na koniec, jako element edukacyjny dodam, że w, na przykład w toalecie, w której znajduje się komfortka, powinna też znaleźć się muszla ustępowa, czyli inaczej kibelek, umywalka, kosz na śmieci oraz podnośnik, który umożliwi przemieszczenie osoby z wózka na przykład na tą komfortkę. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, gorąco zachęcam Was do udostępnienia go w swoich mediach społecznościowych. A jeszcze bardziej Was zachęcam do tego, żebyście byli czujnymi obserwatorami i jeżeli znajdziecie komfortkę, to wypełnijcie formularz i zgłoście ją. Dodatkowo w opisie do tego odcinka zamieszczam link do miejsc, w których już te komfortki w Polsce są. I mam nadzieję, że do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie ich coraz więcej, tak aby każdy mógł niezależnie i komfortowo przebrać się w publicznej toalecie. Ten odcinek nagrywałam dla Was, siedząc na granatowej kanapie.
Ubrana jestem w koszulę w kolorze butelkowej zieleni. Mam na sobie czerwoną pomadkę, mam nadal ciemne i krótkie włosy. I Was gorąco zachęcam do tego, żebyście za dwa tygodnie o dwudziestej w środę obejrzeli kolejny odcinek.